Niemieckie obligacje mają za sobą najgorszy dzień, najgorszy dzień od upadku muru berlińskiego. Wszystko w reakcji na historyczny plan wydatkowy, który ma odblokować setki miliardów euro na inwestycje w obronność i całą infrastrukturę. Rentowność dziesięcioletnich obligacji niemieckich skoczyła o trzydzieści punktów bazowych i to jest, moi drodzy, największy jednodniowy wzrost, od, czyli spadek wartości obligacji, od marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Wszystko ma miejsce po tym, jak Friedrich Merz, przyszły kanclerz, zapowiedział radykalną reformę fiskalną. Od dawna wielu inwestorów domagało się poluzowania tej rygorystycznej polityki fiskalnej Niemiec, argumentując, że ogranicza ona wzrost gospodarczy nawet nie tylko samych Niemiec, ale całej strefy euro. Kluczowym czynnikiem okazała się jednak presja ze strony prezydenta Stanów Zjednoczonych na szybkie zakończenie wojny na Ukrainie, co z kolei skłoniło europejskich przywódców do pozyskiwania dodatkowych środków na obronność i na zbrojenia. Zapowiedzi Merza związane z tym silniejszymi wydatkami publicznymi wzmocniły nadzieję na ożywienie gospodarki w całej strefie euro, a to sprawiło, że wspólna waluta zanotowała najlepszą trzydniową passę od dwa tysiące piętnastego roku. Z kolei europejskie giełdy też wystrzeliły do góry. Wszyscy liczą trochę na to, że te większe pieniądze pompowane do gospodarki pozwolą jej w końcu wstać z kolan i zacząć nadganiać trochę swoich innych globalnych konkurentów. Kluczowe punkty programu to specjalny fundusz infrastrukturalny o wartości pięćset miliardów euro oraz wyłączenie wydatków na obronność przekraczających jeden procent P K B spod obowiązujących limitów konstytucyjnych. W efekcie rentowność niemieckich obligacji dziesięcioletnich wzrosła do poziomu dwa przecinek osiem procent, no a rentowności wzrosły też we Francji, Włoszech i Hiszpanii, gdzie skok wynosił dwadzieścia pięć punktów bazowych. Waluta euro z kolei umocniła się o ponad jeden procent, przekraczając poziom jeden przecinek zero siedem dolara i to wydarzyło się pierwszy raz od czterech miesięcy. Niemcy wezwały też do reform unijnych zasad fiskalnych, żeby umożliwić państwom większe wydatki obronne bez naruszania regulacji budżetowych. No to akurat jest bardzo pozytywna informacja dla Polski, która jest objęta procedurą nadmiernego deficytu. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen dodatkowo zaproponowała też zwiększenie unijnego wsparcia o sto pięćdziesiąt miliardów euro oraz złagodzenie ograniczeń fiskalnych dla całej Unii. Chociaż niemieckie rentowności rosną szybciej niż w innych krajach Europy, to Niemcy nadal mają i tak jedną z najniższych rentowności obligacji w całej strefie euro, więc ten potencjalny nowy zaciągany dług i tak jest stosunkowo tani. No jednak rynek tak czy inaczej dynamicznie reaguje na te wszystkie nowe bodźce, bo na przykład fundusze hedgingowe obstawiają już wzrost kursu euro o dziesięć procent do poziomu około jeden dwadzieścia za dolara. Banki inwestycyjne z kolei zmieniają swoje prognozy dotyczące innych kursów walutowych, co też jest dodatkową narracją do dalszego wspierania umocnienia się złotego. No o ironio, wychodzi na to jak na razie, że Trump swoją narracją dookoła Ukrainy pobudza przyszły wzrost gospodarczy w Europie.